Cześć wszystkim, z tej strony Wiktor z Ludzi Lasu. Jestem dzisiaj z Oliwierem.
Cześć.
I jesteśmy tylko we dwójkę, będziemy działać jakieś tam drobne rzeczy. Dzisiaj w planie jest zbudować te takie jakby stelaże pod nasz warzywniak. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać. Takie po prostu kwadraciki, gdzie będziemy uprawiać właśnie różne tam rośliny czy, czy zioła. Zobaczymy, zastanowimy się jeszcze, co to będzie. Dzisiaj przyjechałem takim cięższym sprzętem, traktorem z przyczepką, ponieważ mam też materiał, żeby właśnie tutaj zostawić go. Mam pa-, nie palety, panele z remontu jakieś ode mnie z domu stare. No i mój tata chciał je wyrzucić, a ja stwierdziłem, że nam się przydadzą tutaj. Nie wiem jeszcze do czego, ale no warto mieć taki materiał niż nie mieć go po prostu. E, Może się przyda kiedyś na coś, może położymy panele w, <laughs> w ziemiance albo w szopie. <laughs> Takie luksusowe to będzie. No także dzisiaj w planie jest zacząć właśnie działać z tym warzywniaczkiem, ponieważ jest już prawie połowa września. No i pasowałoby to skończyć, a jeszcze właśnie się nie zabraliśmy za to. Trzeba będzie właśnie podziałać z tym, żeby już tam się nam wszystko, ta ziemia przetwarzała, żeby ona się tam gryzła, żeby się robiła fajna, elegancka, idealna na przyszłe uprawy, na sezon. No i właśnie myślę, że na dniach będziemy z tym działać, a jak z szopą, powiem wam szczerze, że nie wiem, no bo wrzesień jest, zaczęła się szkoła, chłopaki już mają szkołę, nie, nie chce się im na przykład po szkole przychodzić coś podziałać, no ale rozumiem to jak najbardziej. No ja mam jeszcze miesiąc do października, aż zaczną mi się te studia. No i właśnie będziemy działać tutaj po troszku, ile nam czas pozwoli. Zobaczymy, może nam się uda skończyć tą szopę do zimy, <laughs> może nie. Taki był plan, zobaczymy właśnie, jak to nam wyjdzie wszyściutko. No ale co już, tak samo robi się coraz wcześniej ciemniej. Też wybraliśmy się taką dosyć późną porą, nie będziecie widzieć, nie wiem, jest takie przepalone to niebo na kamerze, ale już powoli zachodzi to słońce, dlatego zabieramy się do pracy. Nie będę was tutaj zanudzał początkiem, także działam.
Dobra, zatem skończyliśmy. Udało nam się zrobić dwie takie ramki. Właśnie chodziło mi o coś takiego i w środku będziemy sobie właśnie siać te nasze warzywka. Ułożymy to mniej więcej w takim docelowym miejscu, gdzieś w tamtej części naszego obozowiska. No i później pozostanie tylko dorobić resztę ramek. Chociaż nie wiem, czy będziemy dorabiać, bo wyszło one spore dosyć. No i troszeczkę tutaj nam się pomieści tych upraw. Tak mi się wydaje, a też nie chcemy szaleć na początku z nie wiadomo jak dużą ilością właśnie tych warzyw, czy, czy, czy co tam będziemy właśnie sobie siali. No i zostanie nam tylko wytworzyć naszą glebę. W sensie ona będzie się sama wytwarzać, ale my będziemy musieli przygotować te wszystkie warstwy, które będą się tak przegryzały. No i właśnie na sezon będzie już ładna, piękna, zdrowa i idealna do wzrostu gleba. Zatem jeszcze mniej więcej to osadzimy. No i to będzie tyle. No i dobra, mamy taki nasz kącik gospodarczy, można by to powiedzieć. Stwierdziliśmy, że tak to właśnie na ten moment pozostanie. Tu będzie takie przejście i tu sobie posadzimy właśnie może jakąś winorośl, czy coś w tym stylu. Zobaczymy. No pomysłów jest mnóstwo. Zobaczymy, co, co to będzie. Będziecie się dowiadywać z czasem, będziemy Was o tym oznajmować. No ale na ten moment to tyle. To, co chcieliśmy zrobić, jest gotowe. Czyli właśnie te ramki. Teraz zostanie tylko działać z, z naszą glebą. Dobra, zatem na dzisiaj tyle. Też przyszliśmy dosyć późno i, i dosyć szybko staraliśmy się działać, żeby właśnie było mniej więcej widno, żeby cokolwiek było widać. No i ten odcinek też taki wyszedł nie za długi, myślę, chociaż zobaczymy, bo zawsze tak mówię, że wyszedł odcinek nie za długi, a się okazuje, że wychodzą wtedy dłuższe niż zwykle. <laughs> Dobra, zatem na ten moment i na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę. Łapkę w górę, Oliwier. <laughs> Żeby dać łapkę w górę, żeby dać subskrypcję, jeśli wam się nasz kanał podoba. Napisać jakiś pozytywny, motywacyjny komentarz, albo jaki tam chcecie. <laughs> No i zapraszamy na następne nasze przygody. Do następnego, trzymajcie się, cześć!
Cześć.